Dlatego prosimy tutaj, chcielibyśmy, żeby wybrzmiało mocno ta prośba o to, żebyśmy szukali tego wspólnego mianownika wspólnego, dzięki któremu możemy budować naszą wspólnotę, stojąc przed największymi wyzwaniami gospodarczymi, przed jakimi stoimy. W związku oczywiście z kryzysem koronawirusa. I dlatego tym bardziej potrzebujemy silnej władzy, dobrej współpracy prezydenta z rządem. My deklarujemy tę współpracę, deklarujemy ją w parlamencie, na poziomie rządowym i w Polsce politycznie, na poziomie konieczności budowania dobrej relacji twórczej, takiej inspirującej Polaków do tego, żeby dokonać wyboru, który umożliwi Polsce nie wikłanie się w spory, tylko otwartość na te wszystkie potrzeby, które budują przyszłość Polski. Te potrzeby oczywiście Polaków. Zapewne będziecie Państwo o nie pytać, ale mamy jeszcze przedstawiciela naszego, pana wojewodę. Bardzo proszę.
Panie Prezesie, Panie Ministrze, Panie Pośle, Szanowni Państwo, w polityce bardzo ważna jest skuteczność. A ta skuteczność wynika z odpowiedniego przygotowania, wypełnienia odpowiednich poszczególnych ról w państwie. Środowisko skupione wokół Jarosława Gowina, wokół Porozumienia, te właśnie cechy dostrzega w obecnym prezydencie Andrzeju Dudzie. Przykładem na tą skuteczność są działania w różnych obszarach, które też widzimy na Podlasiu. Wobec czego my, jako środowisko skupione wokół Porozumienia, zachęcamy Państwa do oddania swojego głosu w nadchodzących wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z osób zgromadzonych chciałby zabrać głos? Tak.
Jeśli mogę, Marta Abramczyk,
Poproszę pytanie. Proszę bardzo.
24. Ja chciałam zapytać zarówno pana posła Żalka, jak i pana premiera o słowa posła Czarnka o tym, że ludzie LGBT nie są równi normalnym ludziom.
Można bliżej.
Proszę o komentarz w tej sprawie. I też chciałam zapytać posła Żalka, to już nie słychać.
Czy możemy prosić o zdjęcie maski i powiedzenie na głos, bo nic nie słyszę.
Troszkę, tak, bo
Dobrze, jeszcze raz. Chciałam zapytać panów o słowa posła Czarnka o ludziach LGBT, że nie są równi normalnym ludziom. Proszę o komentarz w tej sprawie. Chciałam zapytać jeszcze posła Żalka tutaj już bezpośrednio, czy pan dzisiaj powiedziałby, tak jak powiedział pan w programie u nas, który prowadziła Kasia Zalewska, że LGBT to nie ludzie, a ideologia.
Trzymać tak dalej. Trzymać tak dalej.
Czy już dzisiaj pan by się z tych słów nie wycofał?
Insynuacje.
Nie przekręcaj.
Szanowni Państwo, To bzdura i insynuacja.
Bzdury! Mówiliśmy dzisiaj o planie inwestycji samorządowych, a pytania dotyczą spraw światopoglądowych.
To pytanie, które nie powinno istnieć.
Potem będziemy oskarżani o to, że to my takie tematy podsycamy. Co do wypowiedzi pana posła Czarnka, to tutaj stanowisko całego obozu Zjednoczonej Prawicy jest jednoznaczne.
Należy nigdy ta kobieta powiedziała o zachowaniu się reporterki z TVN, która zachowała się żałośnie.
Nasza działalność polityczna wyrasta z korzeni wartości chrześcijańskich. Podstawowa wartość chrześcijańska to jest przekonanie o równej godności, przyrodzonej godności każdego człowieka, niezależnie od płci, koloru skóry czy orientacji seksualnej. Szacunek dla drugiego człowieka to jest fundament działalności politycznej Zjednoczonej Prawicy, natomiast czym innym jest nasz brak zgody na określoną ideologię, określony typ poglądów, na przykład brak zgody na pogląd, jakoby małżeństwo mogło polegać na związku osób tej samej płci. Na takie poglądy nigdy się nie zgodzimy i dopóki Polską rządzi Zjednoczona Prawica, to takie rozwiązania w Polsce nie pojawią się.
Dziwi mnie to, że pyta pani o coś, co jest tak głęboko wyrwane z korzeni kontekstu wypowiedzi, że zmienia całkowicie sens. W związku z tym, czy chodzi o to, żeby budować kulturę przekazu w mediach poprzez to, że wyrywamy z kontekstu słowa, bo przecież to, co mówił pan poseł, to mówił w kontekście domagania się równouprawnienia paramałżeństw homoseksualnych z małżeństwami, które w polskiej konstytucji są opisane jako związek kobiety i mężczyzny. Jeżeli wówczas poseł Kwaśniewski, później prezydent Kwaśniewski i ten obóz lewicy, który przygotowywał zapisy konstytucji, mówił o tym, że małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. I wtedy lewica nie miała z tym najmniejszego problemu. Mimo iż, jak państwo zapewne wiecie, homoseksualiści, mniejszości seksualne to nie jest zjawisko, które powstało w momencie, kiedy pojawiła się ideologia LGBT, tylko od wieków żyli. To ta orientacja nie dawała tytułu do tego, żeby domagać się szczególnych praw. Kiedy poseł Czarnek mówi o tym, że nie zgadzamy się na równe prawa dla tych, którzy chcą instytucji paramałżeństwa, zrównania konkubinatu homoseksualnego z małżeństwem, coś, co wykluczają zapisy polskiej konstytucji, czyli domagają się takiego konstytucyjnego zamachu stanu. I mówi, że na to nie ma zgody, to państwo pytacie, czy zgadzamy się ze słowami, że nie ma równości.
Nie, nie powiedział o braku równości osób różnej orientacji, tylko powiedział o braku możliwości zrównania tych dwóch instytucji. To wynika z całego przebiegu rozmowy, a pani, ale przepraszam, czy pani zacytuje poprzedników, którzy mówili, domagali się zrównania praw i odpowiedzi posła, który mówił, że nie ma takiej możliwości.
Panie pośle, ci ludzie nie są równi ludziom normalnym i skończmy wreszcie tę dyskusję. To jest dosłowny cytat.
Więc jeżeli pani cytuje słowa, wyrywając je z korzeniami, brutalnie gwałcąc zasady logiki, to człowiek wykształcony, szkoła warszawsko-lwowska, czyli szkoła logiki formalnej, którą się posługują cywilizowani ludzie, to jest szkoła, która powstała w oparciu o osiągnięcia naszej kultury, osiągnięcia naszej nauki w Polsce. I dzisiaj nie można oderwać związku przyczynowo-skutkowego w wypowiedziach. Jeżeli pani pyta o moją wypowiedź, to była oczywista wypowiedź, komentarz. Poprosiła mnie dziennikarka o to, żebym skomentował wypowiedź, zapis ministra Brudzińskiego, czy Polska bez LGTB, że Polska bez LGBT jest piękna i rozumiem to jako wypowiedź o tym, tak to zrozumiałem i tak to przedstawiłem, że to jest wypowiedź dotycząca ideologii. Ideologii. Interpretujemy wypowiedź pana ministra, który sam ją tak zdefiniował, że miał na myśli ideologię. Brutalną ideologię, która próbuje zmienić społeczną rzeczywistość w Polsce, nadając te same prawa mniejszościom seksualnym, jakie mają polskie rodziny. Dlaczego się na to nie zgadzamy? Dlatego, że polska rodzina, i tak zapisane to zostało w Konstytucji, ma przede wszystkim służyć interesom dzieci. Dzieci. To dziecko jest, rodzina jest tą wspólnotą, która ma ochronę prawną po to, żeby służyć dobru dzieci. I teraz, jeżeli chcemy rozerwać tą instytucjonalną konstrukcję prawną i przyznać przywileje parom homoseksualnym, które nie biorą odpowiedzialności za wychowanie dzieci, mało tego, które dzisiaj w imię tego, żeby uzyskać te równe prawa z małżeństwami, czyli żeby te para małżeństwa homoseksualne miały takie same dokładnie prawa, mówią, to skoro tak, skoro warunkiem tego, żeby być rodziną, jest posiadanie dzieci, to my domagamy się posiadania dzieci, prawa do posiadania dzieci. Żądamy tego i my na to żądanie odpowiadamy nie. Nie, dlatego że dziecko nie jest przedmiotem i zabawką służącą temu, żeby dwóch facetów mogło dostać w swoje łapy małą dziewczynkę. I mówimy stanowcze nie.
I to nie jest wyrazem przywiązania do naszej konstytucji. Przypominam, pisanej w kontekście historycznym, pisanej przez postkomunistów i lewicę. Proszę ich pytać, dlaczego wtedy nie uznali, że LGBT, ta ideologia zasługuje na to, żeby żądania tych środowisk, radykalne żądania tych środowisk znalazły się w zapisach konstytucji. Proszę ich zapytać. Dlatego, że ta ideologia jeszcze wtedy nie święciła triumfów, nie była modna w Europie i w świecie. Tylko dlatego. I dlatego mówimy o tym, że to jest ideologia. Ideologia. To jest ideologia, która odwołuje się do marksistowskiej tradycji budowania podziału. Do tej marksistowski model taki tradycyjny polegał do walki klas. Dzisiaj mamy walkę rzekomych mniejszości i uprzywilejowania tych mniejszości seksualnych. I teraz pytanie. Jeżeli LGBT jest, jak chcieliby zwolennicy, za definicją tylko i wyłącznie ludzi o orientacjach seksualnych, to dlaczego nie ma tam mowy o heteroseksualnych osobach? Jeżeli się jakąś grupę wyklucza, bo ona z definicji została wykluczona, to znaczy, że nie są to ludzie o opis osób, grupy osób o odmiennych orientacjach seksualnych, bo heteroseksualni, homoseksualni, te orientacje znamy od wieku. Ale przed wiekami nie było tego sporu. To jest nowy spór, spór ideologiczny oparty o nową ideologię. I dlatego trzymajmy się nomenklatury językowej, która jest właściwa. LGTB i te środowiska, które radykalnie domagają się rewolucji społecznej, to tak samo jak w okresie komunizmu ideologia. Bo nie robotnicy, nie klasa robotnicza była istotą komunizmu, tylko ideologia. Bo gdybyśmy się trzymali tej nomenklatury, to trzeba by było powiedzieć, że komunizm to robotnicy. Nieprawda. To była ideologia. Tak samo jak dzisiaj LGBT to ideologia. I my się na tę ideologię nie zgadzamy. Nie zgadzamy się na dzielenie ludzi. My nikomu nie zaglądamy do łóżka. I nie chcemy, żeby sprawy łóżka determinowały obecność w życiu publicznym i żeby ktokolwiek spotkał się z ostracyzmem tylko dlatego, że ma i jest gotów bronić swoich przekonań. Nie odmawiamy im nikomu, dajemy im prawo głosić swoje przekonania, ale nie chcemy, żeby te przekonania godziły w interes polskiej rodziny, w interes polskich dzieci.
Panie pośle, panie premierze, pytanie w związku z tym.
Panie pośle,
Czy w związku z tym wywodem można twierdzić, że lesbijki, geje, biseksualiści, transwestyci, bo taki jest skrót tego pojęcia, czy tak się rozszyfruje to pojęcie, można twierdzić, że to nie są ludzie?
Nie, panie redaktorze, ale proszę wybaczyć, ale pytanie jest całkowicie bezpodstawne, ideologiczne.
Co to za pytanie? Znowu znowu bzdury.
Jeszcze raz streszczę stanowisko Zjednoczonej Prawicy.
Znowu bzdury.
Szacunek dla każdego człowieka, niezależnie od jego orientacji seksualnej, a brak zgody na pewnych skrajnych poglądów, skrajnych ideologii.
No ale niech słuchają, że ludzie bzdury mówią.
I jeszcze raz podkreślę, nie to jest istotą sporu, który dzisiaj toczy się w Polsce. W Polsce najważniejsze są sprawy związane z przyszłym rozwojem gospodarczym naszego kraju, z tym, w jaki sposób walczyć z pandemią, w jaki sposób walczyć o uratowanie miejsc pracy dla Polaków, w jaki sposób walczyć o dobrobyt polskich rodzin. Natomiast drugi obszar to jest obszar wartości. My reprezentujemy ten nurt polskiej polityki, który przywiązany jest do tradycyjnych polskich chrześcijańskich wartości. Szacunek dla drugiego człowieka, tak, dla każdego człowieka, także dla tych, którzy są głosicielami ideologii LGBT. Natomiast brak zgody na realizację w Polsce postulatów tej ideologii.
Panie pośle, ja mam jeszcze pytanie, Paulina Wasilewska, Polsat News, do pana posła Żalka, aczkolwiek jak pan będzie chciał się odnieść, to bardzo proszę. Po pana słowach, tak, na antenie TVN-u te słowa powtórzył, można powiedzieć, jakby przyjął pana stanowisko prezydent Duda. I tak naprawdę to te słowa prezydenta Dudy zostały później skomentowane w zagranicznych mediach i skrytykowane. Czy w związku z tym nie mają panowie takiego poczucia, takiego przemyślenia, że może tymi słowami wywołanymi jednak przez pana kampania prezydenta Dudy podcięli pod drzewami i skrzydła?
To pani buduje pewną konstrukcję, która wiedzie od słów, które w kontekście polskiej tradycji, dobra polskiej wspólnoty narodowej są oczywiste. No bo albo podporządkowujemy, albo podważamy polski ład konstytucyjny i mówimy dzisiaj o potrzebie rewolucji społecznej, o potrzebie tego, żeby odebrać prawa, które służą rodzinie i nadać przywileje środowisku, różnym orientacjom seksualnym, którymi dysponuje rodzina, godząc w interes, tak jak mówiłem, przede wszystkim dzieci, bo takie były podwaliny tych instytucji. I dlatego właśnie znalazły się one w Konstytucji.
Tak, ale ja pytam o to, czy ta krytyka zachodnich mediów nie podważyła tej kampanii
Ale czy my mieszkamy w Polsce.
I reprezentujemy interes Polaków. Jeżeli pani by chciała, żeby media zagraniczne przesądzały o tym, co mają myśleć Polacy, żeby to ośrodki zagraniczne, ambasady państw obcych przysyłały nam jak za komuny instrukcje, co mają myśleć politycy, to gratuluję tego poziomu refleksji politycznej i refleksji patriotycznej. Ubolewam, że w polskich mediach nie ma kategorii dobra narodowego. Jeżeli znalazły się media zagraniczne i my szanujemy prawo i wolność tych mediów do krytykowania, ale nie rozumiemy, skąd w Polsce przekonanie, że te media powinny decydować o tym, jak Polacy mają myśleć. Mamy własną konstytucję, mamy własne korzenie oparte na tradycji łacińskiej i chrześcijańskiej. Mamy wreszcie jedno z najsprawniej funkcjonujących państw po okresie komunizmu, po tej transformacji. Po 30 latach udało nam się wejść do tej wspólnoty wolnych narodów i budować własną tożsamość. Dlaczego ideologia, która podcina skrzydła tym państwom z zachodnich krajów, gdzie nie potrafią sobie poradzić chociażby z protestami, manifestacjami, można powiedzieć buntami społecznymi, gdzie płoną sklepy, gdzie zabijani są właściciele sklepu. Dlaczego my mamy czerpać wzorce z czegoś, co tam w sposób oczywisty się nie sprawdziło? Dlaczego tam, gdzie opinia światowa broni się przed tym, mało tego, bo jeżeli pani powołuje się na media, to dlaczego pani nie przywołuje tych mediów, które wskazują, że to właśnie ten model, który jest w Polsce, jest przykładem dla państw zachodnich po to, żeby nie ponosić konsekwencji głębokiej demoralizacji, upadku rodziny, braku dzietności, konieczności ściągania imigrantów, bo jeżeli nie ma dzieci, jeżeli nie ma rodziny, to nie ma dzieci. Jeżeli nie ma dzieci, to konieczność, nie ma zastępowalności pokoleń, jest konieczność ściągania imigrantów, którzy, jak się okazało, nie są w stanie spełnić oczekiwań radykalnych środowisk lewicowych, że będą w stanie zintegrować się z naszą kulturą. Okazuje się, że ten proces trwa czasami wiekami. Przez wieki dochodzi do tej integracji kulturowej. Bo tak naprawdę dzisiaj mamy wojnę kulturową, wojnę cywilizacyjną. I media, które nas atakują za to, że jesteśmy wierni własnej kulturze, własnej tradycji, własnej kulturze prawnej, Te media mają przesądzać o tym, jak mamy myśleć? Jestem absolutnie przeciwnego zdania. Uważam, że te media i atak tych lewicowych mediów pokazuje, że dzisiaj ci, którzy życzyliby sobie ingerencji w to, jak wygląda rozwój Polski, ci, którzy nie życzą dobrze Polsce, bo to są generalnie te same środowiska, które i środowiska polityczne, i biznesowe, które nie mają żadnego problemu z tym, żeby ingerować w to, co się dzieje w Polsce i wspierać totalną opozycję. Bo gdyby byli arbitrami, proszę bardzo, ale nie są arbitrami. Są uczestnikami gry. Polska jest w centrum Europy i rzeczywiście wielu patrzy z zainteresowaniem, ale wielu też niestety patrzy, kierując się własnym interesem i chęcią zmiany tego, co się dzieje w Polsce, chociażby pakt Schröder-Putin, którego owocem jest próba ominięcia Polski, jeżeli chodzi o kwestie energetyczne i rozbicia unijnej polityki solidarności energetycznej, pokazuje, że tak jak przed laty ambasada w Moskwie była bardzo aktywna, tak niewykluczone, że teraz niektóre środowiska się budzą. Nie.
Czyli jednym słowem wizerunkowi, temu kampanijnemu wizerunkowi prezydenta te słowa pana zdaniem nie zaszkodzą.
Lewica europejska ani to nie Europejczycy będą decydować o tym, kto będzie prezydentem w Polsce, tylko Polacy. I my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby podjąć najlepszą decyzję, żeby wybrać najlepszego kandydata, który będzie w stanie zmierzyć się z tymi wszystkimi wyzwaniami. I tak jak politycy europejscy nie są w stanie sprostać własnym problemom, nie są w stanie, w Polsce nie płoną ulice, w Polsce nie płoną sklepy, w Polsce nie morduje się dlatego, że jest się właścicielem sklepiku, butiku. Za to dzisiaj w Stanach, w Europie można zostać, może być dokonany na kimś takim lincz. W Polsce żyjemy bezpiecznie. To jest zasługa między innymi Andrzeja Dudy, że nie angażuje polskiego społeczeństwa w wojnę ideologiczną. W wojnę, która właśnie na Zachodzie się wymyka spod kontroli. To są radykalne środowiska lewicowe, które stoją za tymi buntami społecznymi, które podsycają ten bunt. To dokładnie te same media, na które się pani powołuje, przymykają oko na to, że to jest zwykłe barbarzyństwo i łamanie prawa. Próbują tłumaczyć, dlaczego część środowisk imigranckich, dlaczego część środowisk lewicowych wychodzi na ulicę i podpala miasta. To te same media, które tłumaczą tych, którzy dokonują przestępstw, to te same media, dokładnie te same media krytykują Polskę rzekomo za to, że jest zacofana.
Szanowni Państwo, może jakiś inny temat, żeby potem nie poszedł taki przekaz, że
Jeszcze jeśli...
To ja chciałem
To ja
przyjechaliśmy tutaj po
zapytać,
mam też inny temat.
to, żeby dyskutować o sprawach LGBT.
to ja mam pytanie jeszcze o wybory. Czy nie byłoby lepiej jednak, żeby wybory odbyły się 10 maja w trybie korespondencyjnym, biorąc pod uwagę sytuację epidemiologiczną w Polsce?
Szanowni Państwo, ja chcę przypomnieć, że Senat postanowił wykorzystać, miał do tego prawo, całe 30 dni na rozpatrzenie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym.
Nie, nie było.
W związku z tym ten projekt trafił do Sejmu 6 maja, 7 maja pan prezydent podpisał tę ustawę.
Panie redaktorze, pan wyborów, gdyby potwierdziła, się wtedy wyborowali.
Poczta miałaby raptem 48 godzin na dostarczenie 30 milionów pakietów wyborczych.
Oni byli ale co?
Jest rzeczą oczywistą, że to było niemożliwe.
30 czerwca to było.
Natomiast być może rzeczywiście popełniliśmy, ale nie jako obóz Zjednoczonej Prawicy, tylko wszyscy jako klasa polityczna błąd, decydując się w pewnym momencie w połowie marca, czy na przełomie marca i kwietnia na podjęcie próby głosowania czysto korespondencyjnego.
Jeszcze nic nie namieszał. Robił publikację, nauczyciele, pierwszy ale Zachód nie będzie decydować. Pani Błażej Państwo o tym, te wybory się w Polsce robią. Jakby ta czarna się pani rozwiązała, to by symbolicznie nie.
Z dzisiejszej perspektywy oczywiście łatwo jest się wymądrzyć, łatwo jest wyrokować, co było słuszne, a co nie, ale wtedy wszyscy politycy ponad podziałami uważali, że najważniejsza jest troska o zdrowie Polaków.
To nie to miało być.
I myślę, że takie też było powszechne oczekiwanie opinii publicznej, że Polacy oczekiwali od nas, polityków, że nie będziemy się zajmować wyborami, tylko skoncentrujemy się na walce z epidemią i jej dewastującymi skutkami gospodarczymi.
Ja z nim rozmawiałem
Dzisiaj nastawienie Polaków jest inne. Dzisiaj badania pokazują, że zdecydowana większość Polaków nie tylko chce, żeby te wybory odbyły się 28 czerwca, ale zamierza wziąć udział w tych wyborach. Dlatego wydaje mi się, że dobrze się stało, że pani marszałek Witek ogłosiła ten właśnie termin wyborów.
A jeszcze jedno pytanie o miejsca pracy tutaj w regionie. Kiedy turyści będą mogli do Białowieży pociągiem dojechać? Bo tam brakuje ostatnich 20 kilometrów, linia kolejowa jest zamknięta.
Proszę Państwa,
Pan poseł teraz zajmuje się rozwojem regionalnym też, więc...
uważam, że to jest pytanie na oddzielną sesję, nagranie oddzielnej sesji.
Pan minister będzie do dyspozycji pana redaktora.
To jeszcze zapytam o fundusz medyczny, jeśli można.
Fundusz jaki?
O fundusz medyczny, ten obiecany w marcu przez prezydenta Dudę wraz z ministrem zdrowia. Miały być dodatkowe pieniądze, 3 miliardy złotych na między innymi leczenie onkologiczne. No na jakim to jest teraz etapie, kto się tym zajmuje?
Proszę Państwa, wszyscy zdajemy sobie świetnie sprawę z tego, że od początku marca do dzisiaj coś się wydarzyło. Wydarzyło się nie tylko w Polsce, wydarzyło się na całym świecie. Wydarzyła się największa co najmniej od 100 lat epidemia i najgwałtowniejszy w skali globalnej kryzys gospodarczy. W tym czasie, w ciągu tych 3 miesięcy, nakłady na służbę zdrowia wzrosły zdecydowanie wyżej niż o te 3 miliardy, o których mówili pan prezydent Duda i pan minister Szumowski. I zapowiedzieliśmy jako obóz Zjednoczonej Prawicy, że niezależnie od wyniku wyborów prezydenckich będziemy kontynuować tę politykę wspierania służby zdrowia.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za przybycie na dzisiejszą konferencję. Przypominam, że naszym hasłem to jest hashtag Porozumienie dla Dudy, dla prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Czas na kontynuację, na dalszą, lepszą kontynuację rozpoczętych działań. Dziękuję bardzo wszystkim mediom za przybycie. Dziękuję panu prezesowi Porozumienia Jarosławowi Gowinowi za przybycie. Dziękuję panu ministrowi Jackowi Żalkowi, panu posłowi Mieczysławowi Baszko oraz panu wicewojewodzie Marcinowi Sekścińskiemu oraz wszystkim przybyłym na dzisiejszą konferencję Porozumienie dla Dudy. Dziękuję bardzo.
Panie premierze, czy ja mogę pana